Adler ma kilka części układanki, ale nie wie, że sam jest jedną z nich. Jednak za życia się o tym nie dowie. Nie jestem tak litościwy jak on. To ja odpowiadałem za produkcję Nowy sześć na Wyspie Odrodzenia. Służyłem pod samym pułkownikiem Krawczenką. Byłem lojalny. Wszystko szło dobrze, dopóki Amerykanie się nie zjawili. Wtedy poznałem Russella Adlera. Nie mógł mnie złamać.
Powiedz szefowi, że to za Weavera.
Za upadek Odrodzenia Krawczenko zesłał mnie do Gułagu. Tam znalazłem swoje powołanie.
Chcę cię sprowokować, Adler.
Nie pierdol. Jeśli go nie powstrzymamy, zginą cywile. Zrób to. Co do diabła. Znowu produkuje nowe sześć.
Zabić resztę! Adler jest mój.
No, witam wszystkich na moim kanale. Witamy w sezonie pierwszym. W zasadzie sezonie siódmym, tylko że widać, że producenci Call of Duty postanowili zrobić to tak jakby od początku. Zaczęło się od intro. Od intro. Dobra, wchodzimy. Co to, co to, co to jest? Dobra, wchodzimy do gry. Dobra. To podarunek. Dobra, podarunek dostaliśmy, jakiś nowy. Klimacik. Stylistyka widzę radziecka. O, elegancko. No i co? Mamy tak. Sezon pierwszy.
Mhm. Kontynuuj. Sezon pierwszy. Zaczynam od początku. Na samym początku może <clears throat> co dostałem w sezonie pierwszym. Nowa postać. Jest to, jest to ocenzurowane. Postać się nazywa... Aha, musimy karnet bojowy sobie kupić, żeby zobaczyć. Nawet nie wiem, to jest Adler, z tego co się dowiedziałem. Adler, a postać jest Stitch. Nowa postać, Stitch. Adler. Zegarek, taki w stylu retro. Casio dawniej takie były. Stalowy zamek, no fajny, fajny. E, X P, bonus. Mhm, muzyka. Możemy posłuchać, czy nie? O, chyba możemy. To fajne. To, to też spoko. No spoko, dobra. Eee, f, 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 Aha, tutaj wychodzimy. O, to pierwszy poziom. U, zawsze było coś wyżej. Dobra. Wizytówka, wizytówka, no nic szczególnego. Dwa razy X, exp. Jeden z szachów, jako zawieszka. Mhm. Nowa broń, jakaś skórka. Skórkę dostajemy. Epicka skórka, dobra, jedziemy dalej. Później sto cod pointsów, znowu exp. Marzone to jest rzadka skórka pojazdu, czyli łódka, jakaś motorówka, skórka motorówki. Dobra, emblemat legendarny, całkiem fajny. To co to jest? Skórka Beck. Rzadka skórka Becka. Kolejny naklejkę dostajemy. Znowu cod pointsy, znowu expa, to nic szczególnego. O, celownik, nowy celownik. Dobra, jedziemy dalej. Broń, właśnie to jest ta nowa broń. Mac dziesięć. Z tego co widzę, to jest zwykłe Uzi, tylko pewnie producenci nie dostali licencji. Nie dostali licencji, sobie nazwali po swojemu. Mac dziesięć. Mhm. Dobra, później wizytóweczka. Znowu cod pointsy. E, kolejna broń. Co to jest? Skórka, skórka. Mhm. Dobra, tu mamy wykończenie, nowe wykończenie. Możemy podświetlić? Nie możemy. <clears throat> Skórka. Garcia. Rzadka skórka. Dobra, kolejny schemat broni. To jest chyba K A R z tego co widzę. Może być fajny schemat. Albo S P R. No ale zobaczmy później. Na czterdzieści pięć minut X. Znowu exp. Cod pointsy. Jedziemy dalej. Za darmo tu widzę. Skórka pistoletu. Jakiś tam exp. A, tu jest skórka pojazdu, czyli helikoptery, czyli wygląda na to, że będziemy latać helikopterami. Dobra. Kolejna skórka. No nic szczególnego. Celownik fajny.
Exp, nic szczególnego, skórka, park. Dobra, a i nowa broń. Jest, ga. Jest, groza, groza. To groza to jest radziecki karabin. Wygląda generalnie jak, jakbyście popatrzyli, to są elementy z Kałasznikowa. To jest taki Kałasznikow w systemie Bullpup. I były właśnie, właśnie w kalibrze siedem sześćdziesiąt dwa, ale były też dziewięć milimetrów razy trzydzieści dziewięć, o ile dobrze pamiętam. Z tego co widzę, właśnie w-, dostają ten, dostają licencję z tych radzieckich karabinów, bo i tak A K jest, Groza jest, Dragunow jest i wa, i, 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 i jak to się nazywa? Wal? Później sprawdzę. Dobra, znowu, znowu codpointy C. Jedziemy dalej. Co to? Wizytówka. Nic szczególnego. Zegarek. O, fajny zegareczek. Właśnie w tym, w designie Casio. Schemat. Exp znowu. Tutaj darmowy emblemat, nic szczególnego. Znowu jakiś schemat, też nic szczególnego. Możemy sobie go obejrzeć. Nic szczególnego. Możemy wrócić do tego jeszcze. Taki. Powiem wam, nic szału nie ma. <clears throat> Dobra. Aha, tu musimy... Dobra, tutaj mamy skórkę pojazdu, jakiej łódki. Mhm. Nowa skórka Sims. Postać, e, code points, pistolet. Ten jest w miarę fajny. Exp znowu, jedziemy dalej. <clears throat> O, muzyczka, posłuchamy. Hip-hop, lata osiemdziesiąte, no spoko. O, ten fajny. Ta, ta skóreczka jest fajna. Ta mi się podoba. Exp. Celownik, widzę, że poszli w takie troszkę designerskie celowniki. Znowu code points. Tu widzimy wizytówkę. Dobra, y, wizytówka. Aha, skórka. Kolejna skórka. No, całkiem, całkiem. Skórka. Mhm. Tu co to mamy? Skórka. Kolejna. Zobaczmy. No, całkiem fajna. Ta mi się podoba nawet. Później będziemy testować w trakcie gry. Tu mamy emblemacik, exp. Tutaj zaczynamy już powyżej pięćdziesiątego poziomu. Zawieszka. Jakiś, to jest ten talizman tak zwany, jakiś helikopter, strzelba. Mhm, całkiem niezła strzelba. Całkiem fajnie to wygląda. E, code points, exp, naklejka. O, to mnie najbardziej interesuje. U M P. U M P, lubię z tego bardzo strzelać. Bardzo fajny karabin. I właśnie jego skórka mnie interesuje. No dobra, to jest ciekawe. Kolejna skórka. B K.
Mm, zobaczmy, jak on wygląda. Jakby dopiero z biura wyszedł i założył, <laughs> założył sobie garczek na głowę. Albo nocnik lepiej, beznadziejna ta skórka, przynajmniej mi się nie podoba. Celownik, takie wydziwiane celowniki to chyba piją do tego, do koronawirusa. Albo do podziału komórkowego. <laughs> Darmowe. Zegarek zwykły, jak dla szefa, nic szczególnego. Exp, później tutaj co? Wizytówka, karabin, skórka, R K M. No, może być w starym stylu. Cod points, później znowu emblemacik, exp, talizman, też nic nadzwyczajnego, kolejna skórka, Woods. Woods, Woods wygląda, no, może być. Widzicie mój obecny zestaw, jest to Kar i M trzynaście bodajże to się nazywa. Zrobione na krótko. Dobra, idziemy dalej. Kolejny, kolejny schemat. Ten mi się podoba. Kolba trochę jest taka, nie lubię zabudowanych kolb, ale ten jest fajny. Dobra, kolejna skórka, znowu muzyczka. Lata osiemdziesiąte rok. O, dobra, jedziemy. I wanna rock, to fajne jest. Take on me. Mhm. Cherry pie. No, cherry pie! To dobre. Jeśli to od roku, to z tego to taki rok jak ze mnie. A, dobra, szkoda gadać. Eee, exp, cod points, nalepka, granat z okularami. No, w okular się odbija, wybija się jakieś budynki. Chyba wybuch bomby nuklearnej. Możemy sobie podglądać tego lepiej, no nic, trudno. Dobra, kolejny, krótki, fajny. Fajny, fajna, fajna skórka. Dobra, co tu mamy? Kolejny jakiś tam... Kolejny jakiś tam ten, y, wizytówka, exp. O, fajny. Emblemat, bardzo fajny, bardzo mi się podoba. Czacha z koroną, noktowizja, fajny. Kolejna skórka, ta też jest fajna. Ta jest fajna, skóreczka. Dobra, i to jest darmowe, więc każdy będzie mógł ją mieć, kto nie kupi sobie, y, karnetu bojowego z sezonu pierwszego. Cod points, exp. Dobra, dochodzimy do <clears throat> osiemdziesiątego czwartego poziomu, darmowa kaczuszka, talizman, znowu skórka. No, to mi się nie podoba. Później co? Naklejka, exp, celownik. Wiecie co, te celowniki, one są fajne, ale mogą przes-, przeszkadzać. Jak będziemy mieć na dalszy dystans, albo naprawdę taki do stu metrów, to może to zasłaniać tą postać, więc te celowniki to wydaje mi się to taki chybiony, chybiony patent. Dobra, kolejna skórka. No, zobaczymy co to. Ojejciu. Ale wielki tłumik. <clears throat> Ale też nic nadzwyczajnego. Dobra, kolejna skórka. Adlera, skórka Adlera. Dobra, całkiem fajna. Tylko te czerwone wykończenia może być widać.
Adler, dobra. Code points, wizytówka, nic nadzwyczajnego, zegarek, nowy zegarek, też taki w starym stylu, jak kompas wygląda. Muzyczka, Shout to fajne, I run. To never, o, to super. Never give you up, super, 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 bardzo już mi się podoba. Dobra, to Uzi. No, proszę, czaszki. O, piękny. O, ślicznotka, ta jest fajna, ta jest fajna, ta skóreczka mi się podoba, exp, yy, talizman, ten talizman też mi się podoba, szkoda, że nie można ich tak, lubię czaszki, więc ten talizman jest świetny, exp, kolejny emblemat, <clears throat> idziemy dalej, no i kończymy. Setny poziom kończy się na yy, legendarnej skórce Stitcha, wygląda jak, kurde, z tego, ma maskę jak ten. Ojej, nie pamiętam, jak on się nazywał, albo podobnie do, do Bane'a. Z, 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 z Bane'a z Batmana. Pałka, jakby uciekł z więzienia dopiero. Łańcuchy, kajdanki jeszcze ma na rękach. No, fajny, ten pomarańczowy ubranko, jakby uciekł z amerykańskiego więzienia. Fajny, fajny. I maska, czekaj, kto to był? Eee, już wiem, ten co ludzi jadł. Eee, Jezus Maria, jak on się nazywał? Mm. Kurczę, ja sobie przypomnę. Dajcie mi sekundkę. Hannibal Lecter, o właśnie, wygląda jak Hannibal Lecter. Dobra, skórka grozy. Na, na grozę, powiem wam, najbardziej liczę. Podoba mi się ta broń. W P U B G mi się całkiem nieźle nią strzelało. I bardzo chętnie nią zagram. Widzę w takim indiańskim stylu. Niedźwiedź. O, widzę takie drewniane wykończenia. Tu łapa niedźwiedzia odbita, owinięte skórą. Jakieś zawieszki w indiańskim stylu. Fajna, bardzo fajna. Bardzo fajna. No i co? Skórka. No i emblemacik. I emblemacik sezonu pierwszego, czyli siódmego. Dobra, przejeżdżaliśmy wszystko od początku. Przejrzeliśmy. Zobaczmy sobie jeszcze naszego, naszą główną postać Stitcha na początku. Fajnie wygląda. Dobra, może pogramy. No i pana Adlera. Adler pocięty. Trochę te włosy wyglądają nienaturalnie, ale ten, ale będzie dżinsy, buty, nic szczególnego. Dobra, co tu jeszcze warte jest obejrzenia? To widzieliśmy, to widzieliśmy. No dobra, tak się, tak wygląda sezon, sezon pierwszy. Dobra, kupimy sobie karnet, e, karnet bojowy. <clears throat> Dobra. No, zobaczymy. Tutaj coś mamy darmowego jeszcze. Co dostaliśmy za darmo? O, proszę, odbierz.
Dostaliśmy tak, schemat, nic szczególnego. Dostaliśmy wizytówkę, dostaliśmy emblemacik i dostaliśmy expa, super. Dobra. Dobra, no to co? Odrodzenie, sklep, to jest nasza postać. Mhm. Tu możemy sobie kupić, jak nie chcemy karnet. Karnet bojowy, dobra, karnet bojowy sezonu pierwszego, no to kupujemy. Fajna animacja. Dobra, mamy karnet bojowy sezonu pierwszego. Dostaliśmy pierwsze postacie. Dobra, elegancko. Wchodzimy do operatorzy. Mhm. I gdzie mamy pana Adlera? Pewnie gdzieś, gdzieś tu jest. Jest, jest. Stitch. Piękna animacja. Mroczny. I pan Adler. Super animacja. No dobra, dzięki wszystkim za oglądanie. Przedstawiłem wam dziś całość karnetu bojowego sezonu pierwszego. Zaczynamy od pierwszego poziomu, nie tak jak w poprzednich sezonach, że tam mieliśmy pięćdziesiąty czy któryś. Czyli wbijanie, e, kolejnego expa po wbiciu sto pięćdziesiątego piątego poziomu nie ma sensu. No, no dobra, dzięki wam wszystkim za oglądanie. Życzę miłej gry, mam nadzieję, że będziecie się bawić tak jak ja. Cześć.